Siemaneczko, witajcie na drugim odcinku ze Skywarsów. Tak, i bez żadnego gadania przechodzimy od razu na arenkę. Okej, jestem już na pierwszej arence i mamy tutaj różowe drzewa. Uuu, touch me.
My tra-la-la. My ding ding dong.
My ding ding dong. Uuu, yeah. Dobra, <laughs> na poważnie, mam jakiegoś Kacpra tutaj, nikogo. Soj. Tak. <laughs> Napiszę, nagrywam. Patrzcie, zobaczcie, zobaczcie. No ja powiem, okej. Dobra, 25 sekund. No to sobie tak troszeczkę poczekamy. Ej, coś się zacięło? Nie, dobra, nic się nie zacięło. Ogólnie... Czekajcie. Dobra, zaraz ten tekstur pack. Jakkolwiek jest to jakiś zwykły tekstur pack Fightful, czy tam Fateful. Gdyż po prostu, nie wiem, <laughs> jakoś mi się na nim spoko gra, wszystko wygląda fajnie, więc dobra. Lecimy na dół! Aaaa! No so... What? <laughs> Zbagowałem się przy chwilę. Dobra, tutaj jest... Oj, oj, oj. Ej, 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 ja nie chcę tak odpaść, ja nie chcę tak odpaść. Aaaa! Dobra. To był jęk, jakbym srał, ale no... Okej. What? Nie mogę otwierać skrzynek? Serio? Serio mam rozwalić półpłytkę, żeby otworzyć jakąś gównianą skrzynkę? What a fuck. What? What? Czy wy to widzieliście? Muszę się zalogować? Dobra, nie wiem, po prostu masakra, dobra. To muszę się zalogować, więc widzimy się za chwilkę. Okej, już się zalogowałem, teraz przejdźmy na arenę. No dobra, spoko, jesteśmy na tej arence. No nie wiem, co się po prostu stało, sami widzieliście, po prostu, nie wiem, zalogowałem się normalnie, bo jakbym się nie zalogował, to bym po prostu na arenę nie wszedł. I co? No i wywaliło mnie, dobra. Ale jesteśmy na kolejnej arence, ta arenka, takie statki są takie. Uuu. Fajnie, fajnie wygląda. Mamy tutaj na razie, no mało graczy, bo tylko 5, więc spoko. O, już tutaj się mnożą, mnożą. Tam chcę być, tam na samym środku. Oh yeah. Lagi. Nie wiem, ja tam nie mam lagów, a jakkolwiek FPS-ów mam 60 stałe. Mógłbym mieć w sumie ustawić sobie na więcej, ale to bez sensu, gdyż iż ponieważ... Co? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Przez przypadek wodę wylałem. A, dobra. Jest to, co chciałem. O, nice. Te portki są takie same. Dobra. O, tutaj chyba się jeszcze na dół schodzi. Tak jest.
O, kolejna skrzynka. Fajne łóżka, co nie? Bardzo, bardzo fajnie wymyślone. Dobra. Słuchajcie, ciebie... Uff, prawie spadłem. Pomyślmy. Może tak, może najpierw się wkopmy troszeczkę. Aha, okej. What the fuck? Parkour! O, dobra, jest parkour. Yeah. Tak jest. Czekajcie sobie, tutaj zrobimy tak, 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 tak. Hop, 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 hop. Tylko żeby teraz mnie nikt nie zrzucił. Jestem na balonie. Kolejny żelazny miecz. Dobra, szybko, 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 szybko. Dobra, dobra, dobra. Jeszcze nikt nie spadł. Ja nie chcę być tą pierwszą ofiarą. Proszę, proszę. Dobra, mamy śnieżki. O, i mamy buty, nice. A i w sumie właśnie teraz tutaj to jest głupie, że powinno chyba wszyscy powinni wbić na arenę, żeby było chociaż trochę tych graczy. I mamy całe ubranie, trochę... Nie podoba mi się to ubranie, no ale spoko. A ten typek... Właśnie, poczekajcie. Dobra. Lecimy. Oby mnie nie zrzucił. On mnie teraz może zrzucić łatwo. Ja się tutaj tak troszeczkę zabunkruję. Czekajcie. On mnie chyba nie widział. Dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Teraz szybko na górę. Przeżywam to jak mrówka okres, ale dobra, nieważne. Uff, bo to jest naprawdę ekscytująca walka. Głupi pedał. Hehehe, nie zrzuciłeś mnie. Macie lagi? Nie. Tak, napiszę mu. A co tam? Taki burżuła. Burżuezn. Oby mnie teraz nie zrzucił. Uff, dobra, nie zrzucił mnie. Śmieć głupi. Uuu, chcę spaść? Proszę, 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 spadnij! Głupi pedale! Nie! Miałem wylać wodę. What the fuck? Dobra, widzimy się na kolejnej arence. Oczywiście to się nie dało wygrać, dobra.
To next, next. Okej, jestem na kolejnej arence. I co to za arenka? Wow. Śmiesznie wyglądają, jak jakieś, nie wiem. To są te cukiereczki takie też świąteczne, te, nie? Te Merry Christmas, tak. I to jest taki święty Mikołaj powinien tak zlecieć z prezentami i obdarować mnie całą zbroją i diaksowym setem. Znaczy się diaksowym setem i diaksowym mieczem, ale... Świętego Mikołaja nie ma! <laughs> On nie istnieje. Co? Święty Mikołaj nie istnieje? Lol. Dobra. Koniec tego. Tutaj teraz bierzemy. Co to wszystko? Ej, dobra, teraz tego pedała by się przydało. Szybko, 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 szybko. Czekajcie. Dobra, on teraz wyszedł. O! Serio, znów wziąłem sklep! Fuck! Fuck, jak to? Jak to zostałem zabity i przy... Czy wy to widzieliście? Ej, żal! Przyteleportowało mnie na mapę. What? Ej, ta mapa jest świetna. Ale czy wy to widzieliście? Tepnęło mnie po prostu samoczynnie na mapę. Ej, to jest nie fair, to jest nie fair. Jak ja zginąłem? W ogóle ekwipunek mi się... Czy ja jestem w kościele? Śpiewniki religijne mi się odbijają. O fuck. O Boże. O Boże, czekajcie. Nie, ja muszę się pomodlić, czekajcie. Dobra. Już się pomodliłem. Nie, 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 już nie mogę śpiewać. Nie, nie, naprawdę. Uciekam stąd. Jak stąd wyjść? Chcę stąd wyjść. Halo! Tutaj za ołtarzem jestem. Tutaj się wychodzi. O kurde. Blaszka. Ej, to chyba gdzieś w ogóle skrzynki powinny być, ale ja jestem ślepy, jak widać, i ich nie widzę. Ej, tu nie ma skrzynek, lol. Jak wy tutaj gdzieś widzicie skrzynkę, to po prostu lol. A to jest jaka... O, jest skrzynka. Wow, mam. Ej, dobra, w ogóle tą gównianą, frajerską gwiazdkę wyrzucam, ponieważ przed nią zawsze wychodzę w sklep i zawsze przegrywam. O. Ej, czemu jak się ludzie zabijają, to jest taki dźwięk świni? To mnie zawsze dziwi. I patrzcie, teraz mnie zrzuci.
Kurwa, wiedziałem. Ja pierdolę. Nie, nie, słuchajcie, od następnego odcinka nagrywam po prostu nie Skywars, tak jakieś inne śmieszne gry, ponieważ ta gra mnie dobija. I widzicie, nawet nie muszę robić cięć, bo po co? Bo od razu mi na rękę wchodzi. No, znakomicie, super jest, dobra. Więc cześć, widzimy się na kolejnej arence. O, siema, jesteśmy już na kolejnej arence. Tak jest, bez cięcia. A poczekajcie, siemanko! Cholera, nie. Dobra, widzimy się na kolejnej arence. Okej, jesteśmy już na kolejnej arence, to było przejście. Aha, i musiałem rozwalić to, żeby się... Nice surf! Nice surfa! Schneller bitte! Wypierdzielaj. Głupi pedale. No, nice, nice. O! Czekajcie. O, ty jesteś Sparta, chociaż jednego zabiję! Głupi pedale, giń! Niech ci matka umrze na raka. Właśnie tak. Tak mu powiedziałem. A teraz mnie tutaj niech tylko nie zepchną. Czekajcie. Tu był jakiś wariat. Kurde. A, schneller! Schneller bitte! Wow! Skok wiary! O, this is Sparta fucking noob, fucking... Uff, przeżyłem, przeżyłem. I co? Fuck you, śmieciu rudy. Pedere, penero, znaczy się pedale. Pedał, głupi śmieć. Nie, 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 ja tak się z wami nie będę bawił. Co? Super Mati, taki szmati, głupi pedał. Myślisz, że mi tu podskoczysz? Gdzie ty jesteś? No chodźcie, chodźcie, chodźcie! Czekam na was! What? What, what, what? Który mnie tak walnął? To ty? Super Mati? Naprawdę to ty? A więc Super Mati, zostajesz oficjalnie zniszczony.
Tak jest. Mam siekierę, nice. Widzicie? To jest wszystko przemyślane w tej grze. Oni wiedzą, że ja będę kopał, więc dadzą mi siekierę. Nie, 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 nie! What? Skąd ten typ ma strzały? Skąd ten typ ma wszystko? What the hell? Ej, tu ich jest dwóch. O, wywalaj, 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 wywalaj! Nice, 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 nice. Jest. Już dwóch zabiłem. Nice. O! Świnio, głupia ruda! O! Cebulko! Tak jest! Uff. O! Wow. Ale place'y. O matko, sorry, że tak darłem mordę. Wow. Tak! Aaaa! Głupie penery. O! Super Mati pszczoła! Zabije mnie, zabije mnie, zabił mnie! Zabił mnie! Jak to jest możliwe? <laughs> Dobra. Jesteśmy na kolejnej arenie. <laughs> A już takie place'y są, taka głupia pszczoła mnie zabiła. Głupi skin pszczoły. Zawsze wiedziałem, że skiny pszczoły są złe. Otwieraj się, dobrze. Dobra, to już będzie ostatnia arena, bo jak widzicie, przez tą chwilę wydarzyło się naprawdę bardzo dużo. Mogę wygrać arenkę, ale nie. Dlaczego? Bo jestem fajny. Tak, właśnie tak. <laughs> Co ja się będę oszukiwał? <laughs> A w ogóle to bez cięć tak będzie głupio wyglądać, ale dobra. Yakuzo, what the fuck? Ktoś ma taki nick, naprawdę? Nie, nie, nie. Please, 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 please. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Bo tu sobie wleję wodę, w razie czego, gdybym miał spaść. Ale nie, ja nie spadnę. Dlaczego ja miałbym spaść? Ej, czy wy... Poczekajcie, zmedytuję sobie po prostu, bo... Dobra, nieważne. Nie, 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 ja chcę wyjść.
Ja chcę wyjść, dobra. Słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, zawsze jak failowi, nie potrafię tego wygrać. Jestem gównem totalnym. Muszę nawet nie, słuchajcie, w kolejnym odcinku z Minecraft mini gry pojawi się, nie wiem, The-Wallsy, cokolwiek, tylko nie Skywars. Gra jest okropna. Ona się sprzeciwia wokół mnie. A więc, jeśli filmik wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę oraz zasubskrybować mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Ale mam nadzieję, że to zrobiłeś. Więc trzymajcie się cieplutko. Cześć. Yo.